Cześć! Witam w kolejnym odcinku Sekretów Diety, cyklu, w którym staram się Wam podpowiedzieć, jak samodzielnie zaplanować jadłospis. Podkreślam, że jest to bardzo skrótowe podejście do tematu, gdyż w ciągu kilku minut nie ma możliwości pełnego wyjaśnienia tak obszernego zagadnienia. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam, jak można wyliczyć ilość poszczególnych makroskładników, a teraz pora pójść o krok dalej i pokazać Wam, jak te makroskładniki można rozłożyć w ciągu dnia. Oczywiście metod jest bardzo wiele i najlepiej ów rozkład dobierać indywidualnie, jednak ja postaram się dać Wam kilka praktycznych wskazówek. Na początek załóżmy, że ilość poszczególnych makroskładników w wymiarze dziennym prezentuje się następująco. 300 g węglowodanów, 160 g protein i 80 g tłuszczu. To oczywiście tylko przykładowe wartości do naszych rozważań. Zawsze należy je wyliczyć dla siebie indywidualnie. Teraz załóżmy, że ustalamy ilość posiłków w ciągu dnia na 6. Jeżeli chcielibyśmy być zgodni z badaniami naukowymi, rozkład makroskładników w ciągu dnia nie ma tak dużego znaczenia. Dobrym przykładem są diety typu IF. Ja oczywiście, co już wielokrotnie wspominałem, nie jestem zwolennikiem tego typu diet i postaram się Wam dać kilka wskazówek, w jaki trochę inny sposób można rozłożyć makroskładniki w ciągu dnia. A najprościej można to zrobić tak. Tu uprzedzam, węglowodany oczywiście mogą pojawić się przed snem, pod warunkiem, że wliczymy je w ogólne zapotrzebowanie energetyczne i ogólną ilość makroskładników dla danego dnia. Jednak przy takiej ilości poszczególnych makroskładników osobiście unikałbym ich w posiłku szóstym, natomiast z powodzeniem pozostawiłbym je w posiłku piątym. Wynika z tego, że z punktu widzenia rozkładu makroskładnikowego w przybliżeniu każdy posiłek od śniadania do kolacji może być taki sam. Oczywiście można to nieco bardziej skomplikować. Bardzo dobrą metodą jest skumulowanie węglowodanów w śniadaniu oraz w posiłku potreningowym, a w pozostałych posiłkach bazowanie na połączeniach typu tłuszcz i białko. To bardzo dobra metoda, szczególnie jeżeli w naszej diecie jest sporo tłuszczu. Pozwala ona zmniejszyć wahania poziomu insuliny, a tym samym zmniejszyć ryzyko odkładania tkanki tłuszczowej. Można ją stosować zarówno w okresie masowym, jak i redukcyjnym. Załóżmy, że posiłek potreningowy ma numer 2. Wówczas nasz rozkład mógłby wyglądać następująco. Tu warto zaznaczyć, że posiłek potreningowy możemy rozdzielić na przykład na dwa posiłki. Sumaryczna ilość węglowodanów w posiłku potreningowym może wynosić nawet 2 gramy węglowodanów na każdy kilogram masy ciała, ale należy ją spożyć mniej więcej do 2 godzin po zakończeniu treningu.
Takie rozwiązanie oczywiście może być uciążliwe, szczególnie w sytuacji, kiedy mamy do spożycia dosyć dużą ilość węglowodanów i dosyć dużą ilość tłuszczu. By unikać tego rodzaju połączeń, czyli dużej ilości węglowodanów i dużej ilości tłuszczu w jednym posiłku, możemy zastosować nieco inny zabieg. W pierwszej kolejności powinniśmy wyliczyć ilość węglowodanów i ilość tłuszczu, którą musimy spożyć w wymiarze tygodniowym. Teraz węglowodany umieszczamy w dni treningowe, natomiast tłuszcze w dni beztreningowe. Warto podkreślić, że spożycie protein zarówno w dni treningowe, jak i beztreningowe pozostaje absolutnie bez zmian. Załóżmy, że mamy 4 dni treningowe. Wówczas mogłoby to wyglądać następująco. Daje to 2100 g węglowodanów i 560 g tłuszczu w wymiarze tygodniowym. Z racji 4 dni treningowych 2100 dzielimy na 4, co daje nam 525 g węglowodanów. Natomiast 560 dzielimy na 3, co daje nam 187 g tłuszczu. Z racji oczywiście 3 dni beztreningowych. Tym sposobem otrzymujemy ilość poszczególnych makroskładników, które oczywiście należy rozłożyć na poszczególne posiłki. Oczywiście jest to jedynie przykład. Metod planowania rozkładu makroskładnikowego w ciągu dnia jest bardzo wiele. Ja natomiast chciałem Wam pokazać nieco inne, mniej popularne podejście do tematu. To, co zaprezentowałem, można zastosować oczywiście zarówno dla okresu masowego, jak i okresu redukcyjnego. Kluczem pozostanie tu kaloryczność, a co za tym idzie ilość poszczególnych makroskładników. W kolejnym odcinku skupię się na źródłach poszczególnych makroskładników, czyli białka, tłuszczu i węglowodanów. Pozdrawiam, cześć!